Witam serdecznie, kochani. Dziś znajdujemy się w hali Mieczysława Łopatki w Gnieźnie na, na następnym meczu w Superlidze Kobiet. Dziś podejmujemy M K S Lublin, czyli wicemistrzynie Polski, też parę razy były mistrzyniami Polski, więc dziś jeszcze bardziej wymagający rywal niż ostatnio, który wam pokazywałem. Dziś przyjmujemy drużynę w, na drugim miejscu, które zajmują, więc no dziś będzie bardziej wymagający rywal. Ja wam powiem, my po porażce z Koszalinem nie poddajemy się i walczymy dalej, więc ja myślę, że dziś będzie zacięty mecz. Pokażemy też wicemistrzyniom, że pszczółki też y, mają wielkie żądło, więc umią też ukuć i też mistrzynie Polski. Więc ja myślę, że dziś będzie hala odpłynie, kibice jak zawsze y, będą najlepsi, bo my mamy najlepszych kibiców w Gnieźnie. Y, więc ja myślę, że będzie moc. A do rywalek, no co, no drugie miejsce w tabeli, w półfinale są pucharze też Polski, też powalczą właśnie z naszymi ostatnio rywalkami, czyli z drużyną z Koszalina, więc zobaczymy. A ja was zapraszam na halę, leci, lecimy zobaczyć, jak tam leci.
Cześć, z tej strony Martyna Matysek, kapitan M K S Urbis Gniezno. E, opowiem wam krótką historię, dlaczego tu jesteśmy i co dzisiaj robimy. E, jakiś czas temu każda drużyna superligowa e, dostała podopieczną z fundacji Cancer Fighters, e, której pomagamy, współpracujemy. U nas jest to e, mała Nikola, która zmaga się e, z rakiem. A, i chcieliśmy wspomóc ją w jakiś sposób, dlatego e, i prosimy też was o wpłaty. A dla każdej osoby, która dzisiaj e, podzieli się z nami e, datkiem, przyszykowałyśmy małą niespodziankę, własnoręcznie pieczone e, wypieki przez nasze zawodniczki, które zaraz zaczną mecz. Jeżeli chcielibyście pomóc i wesprzeć walkę Nikoli z chorobą, a poniżej zostawimy link do wpłacania na zrzutkę.
Delegat pokazuje, że wszystko gotowe, uniesiony palec. I za chwilę będziemy mogli zaczynać. Piłka w ręku Oliwii Kuriaty. Rozpoczyna Gniezno!
Jak sami widzicie, kochani, niby mistrzynie Polski przyjechały do Gniezna, cały czas zdobywały wicemistrzostwo, mistrzostwo, dziś są na drugim miejscu, ale to tylko cztery punkty straty, więc, więc spokojnie możemy je jeszcze dogonić i nie tylko, więc ja myślę, że jeszcze emocjonująca będzie końcówka. Myślę, że na chwilę obecną są cztery, a może się odwrócić i będzie cztery do przodu my, więc zobaczycie, oglądajcie.
Szanowni Państwo, sześćdziesiąt minut jest za nami. Proszę o brawa dla obu drużyn. M K S Urbis Gniezno.
Kochani, mamy Weronikę Gawlik, M K S Lublin. Kochani, ja się zapytam Weronice, czy Gniezno cię czym zaskoczyłaś? Czy spodziewałaś się ciężkiego meczu, czy myślałaś, że będzie tak jak w sezonie ciężko, ale na waszą korzyść?
E, Zazwyczaj z Gnieznem są ciężkie spotkania. Cieszę się, że dzisiaj udźwignęłyśmy to spotkanie, cały mecz na jednej koncentracji, przez to mamy tak wysoki wynik, ale podkreślam, to jest bardzo fajny zespół, bardzo e, ambitny i trzeba było utrzymać tą koncentrację przez cały mecz, żeby wygrać.
Okej.
To wszystko?
Jeszcze jedno jeszcze. Jak myślisz, czy M K S w tym sezonie jest drugi sezon w Superlidze? Czy jak myślisz, czy w następnym sezonie może powalczyć z wami, z Kobierzycami o ten srebro i brąz?
A o złoto nie mogą powalczyć? Z Zagłębiem?
No nie.
Nie? Nie mogą? Dobra.
Na razie wy powalczcie o to.
E, Ja myślę, że Gniezno jest zespołem budowanym bardzo fajnie na bazie młodych zawodniczek z kapką doświadczenia e, i że idzie to cały czas ku przodowi i coraz ciężej gra się z zespołem z Gniezna, więc życzę im jak najlepiej, aczkolwiek żeby zawsze były za nami.
Hehehe, dziękuję za rozmowę. Dzień dobry, teraz mamy panią trener, panią trener Edytę Majdzińską, którą porozmawiamy sobie. Ja się zapytam, jak pani ocenia ogólnie atmosferę, która panuje w Gnieźnie, bo dużo opinii jest, że mamy jedną z najlepszych publiczności w Superlidze.
E, Tak, zgadza się, od kiedy tu przyjeżdżam, e, a przyjeżdżam tu od dawna i to nieważne, czy ten zespół był w Superlidze, czy grał kiedyś na innych poziomach. Tutaj była zawsze świetna atmosfera, wszyscy bardzo przyjaźni, e, tacy naprawdę wspierający, prawdziwi kibice, także zawsze chętnie się tu przyjeżdża.
Powiem, czy pani zdaniem my w tamtym sezonie pierwszy raz weszliśmy do Superligi, byliśmy, walczyliśmy o utrzymanie. Dziś można powiedzieć, no troszkę nam zabrakło do tych walki z wami i z Kobierzycami o medal. Czy myśli pani, że w następnym sezonie my moglibyśmy się włączyć tak samo jak wy Lublin, i Lublin, czyli i na przykład Zagłębie, walki o medal?
E, Wiesz co, w sporcie trzeba mieć naprawdę dużo cierpliwości i przede, wszyscy, przede wszystkim musicie być dumni z tego, że będąc e, w tak krótko w Superlidze, gracie tak fajne zawody, ze wszystkimi walczycie jak równy z równym. E, Wiem, że macie wzmocnienia w przyszłym sezonie, dziewczyny się rozwijają, to jest najważniejsze. Macie świetnych kibiców, cały czas idziecie do przodu, cały czas jest rozwój i to jest świetne. Czy w przyszłym roku zdobędziecie medal? Oczywiście nie wiem, ale wiem, że jeżeli będziecie dalej wszyscy tak ciężko pracować i to wszystko będzie szło w tym kierunku, to ten medal wcześniej czy później przyjdzie.
Okej. Jeszcze ostatnie pytanie, bo mnie tak zastanawia jako kibica. Czy przyjechaliście całym składem, czy po prostu dopadły was jakieś kontuzje dziś? Przyjechaliście...
E, To taki dla mnie, wiesz, nerwowy temat w tym sezonie, bo cały sezon się borykam z kontuzjami. Oczywiście, że znowu ktoś tam został, ktoś ma y, uraz stawu skokowego, dokładnie nasza obrotowa, E, Jeszcze tam mamy kilka niedoleczonych zawodniczek, ale powiem, powiem e, szczerze, już się trochę do tego przyzwyczaiłam w tym sezonie, bo nie grałam w tym sezonie żadnego meczu w optymalnym składzie.
Aha. No okej. Dziękuję ślicznie, to była pani trener Edyta Majdzińska.
Pozdrawiam.
E, kochani, my już właśnie wróciłem do domku e, po meczu M K S Lublin kontra M K S Urbis Gniezno. E, kochani, niestety przegrywamy dziewiętnaście do trzydziestu dwóch. E, ale no ja myślę, że w pierwszej połowie był naprawdę zacięte spotkanie i pokazaliśmy, że nie straszny nam, jak to pani trener powiedziała, e, pokazaliśmy trochę handbalu, e, jak pani trener powiedziała, ale no co, no przegrywamy niestety, no jednak mistrzynie Polski, wicemistrzynie e, zajmują obecnie drugie miejsce, więc no nie, nie jak to mówię, nie na marne zajmują tą drugą lokatę. No ale co, my walczymy dalej, niedługo mecz ze Zagłębiem. Jak dobrze pamiętam, chyba tak, idziemy niedługo do Zagłębia. No co, no przegrywamy dziś, ja mogę powiedzieć, no trochę jest smutek, chociaż nie jestem smutny, bo wiedziałem, jaki, jakiego meczu się spodziewać, zaciętego, wyrównanego, ale no coś, dziś ulegamy Lublinowi, my walczymy dalej. Ja, kochani, wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie emocje jeszcze e, możemy tu w Gnieźnie wam pokazać z piłką ręczną, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję na tym kanale, bo to pomaga w rozwoju, pokazywaniu nowym osobom, jak piłka ręczna w Gnieźnie wygląda. E, no i ogólnie, kochani, jeśli zostawicie mnóstwo lajków pod tym filmem, to ogólnie może wam pokażę też, jak pojadę gdzieś na wyjazd, bo wyjazdy też są fajne. Będziemy robili na przykład vloga, jak jedziemy różne e, trasy, będziemy odwiedzać jakieś ciekawe miejsca, na przykład, na przykład jakbym pojechał na przykład do Kobierzyc, o. Jeśli bym pojechał do Kobierzyc, to na przykład pokażemy wam Kobierzyce miasto, pokażemy wam halę. Więc jeśli zostawicie dużo fajnych lajków i fajnych komentarzy i mnie zmotywujecie, to ja po prostu uderzę do Kobierzyc albo gdzie indziej. Więc no, sezon jeszcze trochę trwa, mecze chyba jest jeszcze dwa czy trzy mecze, więc jeszcze może gdzieś dojadę do jakiegoś miejsca, więc to tylko dla, o, od was zależy, gdzie ja pojadę, jeśli mnie zmotywujecie, więc zostawcie lajka, suba, no i to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, hej M K S!